Audio Jungle. Audio Jungle.
Pozdrawiam wszystkich, Waldek, kanał Fotomix. Dzisiaj troszeczkę porobimy grafiki, nie będzie to coś, co poprawia jakość zdjęcia lub wpływa na zdjęcie, a całkowicie przerobimy zdjęcie, które będzie wyglądało jak wektorowa grafika. Tak jak to było pokazane na początku filmu, właśnie będziemy próbowali zrobić taki efekt. Jest to właściwie wziąłem sam pomysł z internetu, bardzo dużo na zagranicznych właśnie tutorialach było o tworzeniu takiego czegoś i pomyślałem, że może u nas też powinno się pojawić po polsku, jak takie coś zrobić, bo widzę, że cieszy się to dosyć dobrą popularnością właśnie u zagranicznych twórców photoshopowych. Dlatego postanowiłem stworzyć ten tutorial w oparciu, można powiedzieć, o pomysł innych. Zresztą trudno zrobić cokolwiek innego, jak inni mają tysiące filmów i wstrzelić się w coś, czego jeszcze nie ma. Na pewno praktycznie wszystko się powtarza w internecie. Dlatego zachęcam do obejrzenia właśnie stworzenie takiej grafiki na swój plakat, na cokolwiek, co by się Wam przydawało, nawet na media społecznościowe lub po prostu dla zabawy. Osoby, które są pierwszy raz na moim kanale, to zachęcam do subskrypcji, jeżeli interesujecie się fotografią, obróbką zdjęć, właśnie tworzeniem grafik. Zachęcam do subskrypcji, łapka w górę, jak oczywiście film się będzie podobał. Zachęcam do komentarzy i wskakujemy do Photoshopa. Pokazuję, jak wykonać taką grafikę. Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów. Do projektu najlepiej wybrać sylwetkę, która mocno odznacza się od tła i nie jest prześwietlona. Jeżeli byśmy na przykład końcówki rąk mieli białe, czyli prześwietlone, zlewałoby się to później z tłem. Dlatego proponuję, jeżeli będziecie wybierać, to wybierać taką postać, która dokładnie ma obrysy całej sylwetki kontrastowe względem białego koloru właściwie. Tutaj będziemy robić na białym tle, więc białego koloru. I pierwszą rzecz, jaką wykonujemy, to tworzenie nowego dokumentu, czyli bierzemy File, New Tutaj wcześniej już robiłem, czyli stworzyłem dokument 300 na 300 pikseli z białym tłem, taki kwadracik i teraz tutaj będziemy tworzyć dokładnie nasz efekt. Czyli przechodzę jeszcze raz do zdjęcia z modelką i w tej chwili będę wydzielał ją z tła, czyli zaznaczam obojętnie jakie narzędzie do zaznaczania i na górze pojawia się pasek, gdzie jest Select Subject. Włączam i teraz Photoshop sam powinien odnaleźć mi modelkę i ją zaznaczyć. I tak też się stało. Ctrl plus możemy przybliżyć, zobaczyć, czy wszystko zostało zaznaczone, zwłaszcza tutaj te korale, jak widać nie, dlatego mamy też właśnie na pasku u góry ikonki z plusem i z minusem. Z minusem odznaczamy, z plusem zaznaczamy, czyli jeżeli przejedziemy, jak widzicie, zaznaczenie wchodzi na korale, teraz aż za dużo, dlatego damy z minusem i odznaczymy elementy tutaj między ręką a koralami. Nie musi to być jakoś mocno dokładne, wystarczy, żeby w podstawowym stopniu zaznaczyło naszą postać. Teraz wciskamy maskę warstwy i pyk, mamy zaznaczoną osobę. Jeśli rozpoczynacie zaznaczanie od zaznaczania tła na przykład, to jeszcze musicie zrobić inwersję zaznaczenia i dopiero tą maskę, albo wtedy wcisnąć z altem maskę warstwy, to w odwrotną stronę to zamaluje, jakby można powiedzieć. Też odznaczy w drugą stronę. Ok, to mamy to. I teraz jeśli weźmiemy narzędzie Move Tool, jak zobaczycie, możemy przesuwać ją tutaj po całym zdjęciu, ale nam chodzi o przeniesienie do tego nowego dokumentu, czyli łapię lewym klawiszem myszy i przenoszę tutaj, puszczam i już mamy wstawioną modelkę do naszego projektu. Ctrl minus zmniejszam. Jak widzicie, różowe krawędzie pokazują mi wielkość wrzuconego tutaj zdjęcia i Ctrl T, Command T łapię za róg i dostosowuję do całego projektu.
Mamy coś takiego, zafajkowujemy, Ctrl 0 skaluje nam obraz do rozdzielczości, do wielkości okna. Jeśli już mamy naszą modelkę przeniesioną, przechodzimy do warstw wypełnienia, wybieramy Hue Saturation, zmniejszamy saturację do minus 100, zamykamy okno, dostaliśmy czarno-biały obraz. Następnie przechodzimy jeszcze raz do warstw wypełnienia i wybieramy Solid Color. Tu możemy sobie wybrać, dostosować odpowiedni kolor, jaki chcemy uzyskać. Odcień właściwie, bo z tego będziemy później tworzyli odcień, a de facto zbytnio kolor nie ma wpływu na nic, bo będziemy dalej to jeszcze raz konwertować na obraz czarno-biały. Dlatego dostosowujemy tutaj do swoich potrzeb i klikamy OK. Mamy taki kolor, teraz zmieniamy rodzaj tej warstwy na Hard Mix i dostajemy coś takiego właśnie jak w tej chwili widzimy. I teraz konwertujemy to na obraz czarno-biały jeszcze raz, czyli przechodzimy do warstw wypełnienia, wybieramy Black and White, tutaj pozostawiamy wszystko defaultowo, zamykamy i następnie jeszcze raz przechodzimy do warstw wypełnienia i wybieramy Gradient Map, czyli mapę gradientu. I tutaj klikając dwukrotnie, jak widzicie, możemy zmienić wygląd naszego gradientu, czyli wystarczy, że najedziemy blisko paska i zmienia się kursor w taką łapkę. Klikając, jak widzicie, tworzymy nowy punkt, od którego będą tworzyły się nasze kolory. Ustawimy go na około 40%. Drugi punkt ustawimy na około 60%. I teraz, jeżeli klikniemy na któryś z tych i na prostokącik kolor, możemy tutaj dowolnie zmieniać kolory, w jakie ma przechodzić gradient na naszym zdjęciu. Klikam OK. Analogicznie robię z drugim punktem, klikam na niego, klikam kolor i tutaj tak samo zmieniam wartości, jeżeli chodzi o właśnie te punkty gradientu. I dostaliśmy właśnie taki efekt finalny. Klikamy OK, OK.
Zamykamy gradienty i wychodzimy już w takiej pozycji z naszego zdjęcia. Teraz przechodzę do warstwy ze zdjęciem i tworzę z niej obiekt inteligentny, czyli prawy klawisz myszy, Convert to Smart Object, zmiana na obiekt inteligentny i kopiuję tą warstwę, czyli Ctrl J, Command J i na warstwie z kopią, teraz mamy zaznaczoną warstwę z kopią, przechodzę do menu Filtr, Stylize i tutaj wybieram Oil Paint. Stworzyło to nam taki delikatny efekt malowania. Tutaj wcześniej robiłem, więc nie zmieniam, ale te wartości zależą od rozdzielczości i wielkości zdjęcia. Jak klikniemy na oko, to zobaczycie, że te malowanie, te smużenie nie jest takie duże, także możecie porównać, jeżeli będziecie to sami robili. I klikam OK. Następnie, nadal będąc na kopii zdjęcia, przechodzę do menu Image Adjustment i wybieram tutaj Shadow Highlight. I jeżeli będziecie mieli coś takiego, to wystarczy zafajkować pokaż więcej opcji, Show More Option i mamy tutaj dodatkowo inne opcje do edycji. I tutaj jeszcze dostosowujemy cienie odpowiednio do swoich potrzeb, tak żeby widzieć też te kontury na zdjęciu. Możemy dodać kolory i dostaliśmy w tej chwili coś takiego. Tworzymy jeszcze maskę warstwy. Tutaj klikając tworzyła nam się właśnie maska warstwy i aby wszystko było dobrze widoczne, czyli głównie oczy, bo tutaj chodzi nam o portret, więc oczy muszą być widoczne. Bierzemy pędzel, kolor czarny, nawiasami kwadratowymi zmniejszamy wielkość pędzla i odmalowujemy oczy do wartości takich, żeby były dobrze widoczne, aby nie sprawiały takiego dziwnego wrażenia, jak to było wcześniej. Następnie przechodzimy do menu Filter, Stylize. Oj, przepraszam, tutaj jeszcze musimy kliknąć na zdjęcie, bo byliśmy na masce krycia i mamy albo przejście, tak jak powiedziałem, do Stylize i Oil Paint, albo mamy tutaj już w filtrze Stworzony nasze wcześniejsze ustawienia i klikamy to, nie będę już dalej pokazywał, ale mniej więcej robimy takich warstw od 3 do 6, tak żeby wyrównać tutaj te wszystkie kolory, aby one dobrze wyglądały i po prostu oil paint klikamy jeszcze, tak jak powiedziałem, od 3 do 6 razy, w zależności od tego, jak szybko uzyskacie taki efekt graficzny, taki wektorowy można powiedzieć. I ja wykonałem to 3 razy i teraz właściwie postać mamy już skończoną i należy stworzyć tło. Ja ściągnąłem jakieś darmowe tło, które wkładamy pomiędzy warstwę ze zdjęciem a nasz background. Oczywiście możecie ściągnąć wszystko z internetu. Jest bardzo dużo różnych stron, które mają takie właśnie różne efekty. Dla patronów oczywiście udostępnione są wszystkie pliki źródłowe z ćwiczeń. Rozszerzam i mamy już coś takiego. Następnie nałożę jeszcze taką gradację, także ściągniętą z darmowych stron. Tutaj tylko OK. I proszę bardzo, nasz plakat jest już gotowy.
Jak widzicie, w bardzo łatwy sposób można wykonać taką grafikę. Kilka minut i mamy efekt gotowy. Oczywiście, jeżeli film się podobał, łapka w górę. Wszelkie dodatki i, jak powiedziałem już w filmie, kody źródłowe są dostępne dla patronów. Dokładnie wiedzą gdzie. Patroni mają dostęp właśnie do wszelkich kodów źródłowych i innych dodatków z moich tutoriali. Dlatego zachęcam, jeżeli ktoś chce wesprzeć mnie w mojej twórczości, to zachęcam do właśnie zostania patronem. Na dzisiaj to by było tyle. Zachęcam do oglądania moich innych filmów i oczywiście zapraszam na następny tydzień, gdzie na pewno coś ciekawego pokażę. Cześć!